Michał Karnowski, witam serdecznie w grudniowym przeglądzie wydarzeń miesiąca. Moim gościem jest Piotr Zaremba, publicysta tygodnika wSieci. Witam.
Witam.
A grudzień to zawsze okazja, kiedy sięgamy wstecz dalej, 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 bo podsumowujemy też miniony rok i to proponuję, żebyśmy w odniesieniu do najważniejszych wydarzeń naszej sceny politycznej tym razem dokonali. Zacznijmy zatem może od tego, kto jest największym wygranym tego roku. Czy możemy powiedzieć, że ktoś odniósł spektakularny sukces, ktoś zaskoczył nas wszystkich, ktoś naprawdę może w Sylwestra też pić szampana.
Znaczy, takich postaci z dziedziny polityki, które odniosły wielki sukces w Polsce w 2013 roku, ja bym nie wskazał. Natomiast no, z uporem maniaka powtarzam ostatnio, że osobą, która chyba patrzy optymistycznie w przyszłość, jest dzisiaj, i to jest pewien paradoks, Leszek Miller. Polityk już wielokrotnie grzebany, no a zwłaszcza grzebany po tym, jak przegrał wybory w 2005, został właściwie wypluty przez własną partię, przypomnijmy, startował z list Samoobrony. No a dzisiaj jest już nie tylko kandydatem do koalicjanta po następnym rozdaniu, ale w gruncie rzeczy człowiekiem, który ma chyba jakieś szanse na wręcz zajęcie miejsca Donalda Tuska.
No, tego zdania jest też Jan Rokita. On wygłosił ostatnio kilka razy takie tezy, że no, to jest pewien paradoks, ale ten postkomunistyczny aparat...
Nie zgadaliśmy się, to zupełnie oddzielnie, żeśmy wpadli na to.
Tak, ja podkreślam, że tu jak gdyby te wątki się pojawiają, że ten postkomunistyczny aparatczyk no, idzie w górę i może jakby mierzyć wysoko. Ale ja się zastanawiam, czy trochę nie ulegamy tutaj pewnemu złudzeniu, bo wydaje mi się, że jednak ten sufit nad Millerem jest realny i bardzo twardy. Natomiast w mojej ocenie, jakbyśmy sobie przypomnieli sytuację rok temu, no to bardzo powszechne były tezy pod tytułem koniec PiSu, koniec Kaczyńskiego. No, bez wątpienia Jarosław Kaczyński kończy ten rok i jego partia jako lider sondaży, jako formacja mogąca marzyć nawet o samodzielnej większości. Oczywiście przy pewnych zmianach, no, to musiałoby ruszyć do przodu mocno ta formacja, ale to jest niewątpliwie ilość plusów. No, wzmocniona wewnętrznie, pomimo rozmaitych perturbacji przeszła przez to wszystko dość dobrze, więc w mojej ocenie to Jarosław Kaczyński jest jako ten lider opozycji i człowiek, który umocnił swoją pozycję jako człowiek, jako potencjalny następca obecnej władzy. No, to jest plus.
Tylko to są dwa scenariusze różne, które można sobie wyobrazić w 2014-2015. Jeden to jest scenariusz, gdzie rzeczywiście utrwala się, no można powiedzieć, establishment trzeciej RP tylko właśnie przy zmienionych już trochę hierarchiach i wtedy być może Miller...
To jest ten scenariusz z Millerem, prawda?
Tak, to jest ten scenariusz z Millerem. I Miller już w tej chwili można powiedzieć, że no odniósł sukces, bo na tle zgranego Tuska, ale też powiedziałbym nie do końca jeszcze pewnych jako zwycięzcy liderów prawicy, on się prezentuje jako taka postać trochę z boku, trochę, która weszła nagle na boisko.
Świeża twarz, <laughs> tak?
Świeża twarz, no właśnie, no to jest paradoks, prawda, bo wyjątkowo nieświeża jednocześnie. Natomiast oczywiście Kaczyński to jest jakby drugi scenariusz, naturalnie, no Kaczyński jest liderem sondaży,
I on jest realnie mocniejszy niż rok wcześniej, prawda?
jest realnie mocniejszy, miał świetny jeden moment, który sam bardzo chwaliłem, to znaczy wyprawę do Kijowa i ona zresztą ma dwa wymiary, to znaczy ona jemu dała spory rozgłos, ale też no, była ważna z punktu widzenia polskiej racji stanu. Więc w tym sensie ja tego oczywiście zupełnie nie kwestionuję. Natomiast no, Kaczyński, mam wrażenie, że to jest karta, paradoksalnie, bo to też jest zawodnik, no, który jest od 20 lat na boisku, karta, która dla mnie jest nie do końca odgadniona. On rzeczywiście może zakończyć błyskotliwym sukcesem, a może zakończyć kolejnym meczem prawie wygranym. Dla mnie jednak pojawia się pytanie o to, ile jeszcze zmieni w swojej partii. Dla mnie pojawia się pytanie, jak zręcznie przejdzie od pewnych tematów do innych tematów. No to jest jednak trochę tak i tu pewnie się będziemy różnili, Michale, ale na przykład wyróżnienie Antoniego Macierewicza można odebrać dwojako, albo jako zakończenie w gruncie rzeczy pewnego etapu i wynagrodzenie człowieka, który dzielnie się bił o Smoleńsk, albo jednak jako takie upieranie się przy tej twarzy, która dla części wyborców jest odstręczająca. To jest trochę rezygnacja wtedy z walki o pewnych wyborców. Ich wtedy może łatwo zawłaszczyć i to jest kolejna postać, Jarosław Gowin na przykład.
Właśnie, no los tych, którzy, a wokół Gowina PJN i los tych, którzy uważali, że wystarczy pozbyć się tych, których krytykuje ten medialny nurt główny i zyska się poparcie, no, pokazuje, że tak nie jest, że Jarosław Kaczyński mówiąc, to my decydujemy, kto jest politykiem ważnym w naszej formacji, a nie wrogie nam media. W mojej ocenie ma sporo racji. Ale skoro przy Gowinie pozostaliśmy, stanęliśmy, no to czy ten czarny koń z tymi początkowymi sondażami na poziomie 5, 6, 7%, ale stabilnie podkreślmy, ma szansę wygrać, ma szansę jakby utrzymać się na scenie, to będzie jego wygrana, a po drugie, jeśli tak, to czyim kosztem?
No właśnie, to jest niejasne, bo na pewno ma szansę większą niż ktokolwiek z wcześniejszych zawodników. Polska 21, PJN, Solidarna Polska, no to wszystko się nie udało. Gowin jest poważniejszym zawodnikiem, już widać w tej chwili, że dla ludzi jest pewną marką, ale to wcale nie oznacza, że to nie będzie na końcu efektowne 3% w wyborach europejskich i śmierć, prawda, polityczna, jakby u początku.
Tak.
Natomiast czyim kosztem? No na razie z sondaży wynika, że i kosztem i PiSu, i Platformy. To jest pytanie, jak dalej się ta partia będzie układać. No, na przykład pojawiła się już pod koniec roku sugestia, że może Grzegorz Schetyna zostałby dokooptowany do grona.
Co dla wyborców prawicy jest jednoznacznym sygnałem, to nie dla mnie.
Jest, ale może za to zarazem dla bardzo wielu rozczarowanych wyborców Tuska byłoby jakąś zachętą. Oczywiście no, to pokazuje też jego dylematy. Znaczy tu każdy ruch jest trochę nieostrożny, prawda? Schetyna to jest oczywiście wpuszczanie lisa do kurnika, też robienie sobie pewnego kłopotu w partii, która jeszcze się nie ukształtowała, nie okrzepła. Natomiast no, to jest niezapisana karta, ale rzeczywiście no, notujmy to, że to sam zresztą pisałeś, poważniejsza inicjatywa. Choć ja twierdzę, że no sam Kaczyński mógłby sobie tych wyborców spokojnie, gdyby trochę inaczej postępował, zatrzymać czy zdobyć.
No ale to jest wieczna obawa, że Wtedy tych wyborców zdeklarowanych, którzy byli przy Kaczyńskim, Jarosławie Kaczyńskim w trudnym momencie, w trudnych czasach, sięgnąłby kto inny. Był rok temu, pojawił się na scenie politycznej kandydat, Ruch Narodowy, bo został powołany równo rok temu po jednym z marszów niepodległości. No, i miał być czarnym koniem, ale no, zorganizowano kolejny marsz, natomiast ja niespecjalnie widzę, żeby to była poważna oferta. Mam wrażenie, że Ruch Narodowy to jest jeden z tych przegranych. Ja bym go wyraźnie tam zaliczył. Wielkie nadzieje, wielkie ambicje, oferta całkiem nowego świata. A finał taki, że no, jest jak było, tak powiedział.
Finał jest taki, że jest jak było i chyba tak już będzie, ponieważ no, to jest środowisko, które nie ma jednego poważnego atutu, który jest potrzebny zawsze, znaczy wyrazistego lidera. No tam nie ma człowieka, na którego oni mogliby się orientować. Ta polityka w tej chwili tak się układa. Nawet Gowin, który jest niesłychanie miękki, no, partią zarządza po prostu jednoosobowo i musi być symbol. No właśnie przykład PJN-u chociażby pokazuje, że bez tego symbolu to się wszystko rozpływa, prawda? Czasem te symbole też nie wystarczą. No. Ziobro nie okazał się tutaj żadną lokomotywą, chociaż jest wyraźnym liderem. Natomiast narodowcy się rozpływają. No chyba też trochę to jest takie poczucie, że właściwie nie wiadomo, z której strony oni atakują PiS na przykład, prawda? Z jednej strony są bardziej radykalni w sprawach Unii Europejskiej, ale chyba Polacy mają takie poczucie, że to nie jest jeszcze ten czas, żeby na przykład z Unii występować i zrywać, a z drugiej strony mogą być odbierani jako taki trochę koń trojański establishmentu, prawda? I to
Bo oni są tak radykalni, jakby chcieli skompromitować pewne tezy, no albo na przykład jak zrozumieć ich no, wręcz chorobliwą nienawiść do świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego.
No dokładnie.
No to jest coś tak absurdalnego, znaczy, że są to ludzie, którzy mówią, Lech Kaczyński nie był wystarczająco twardy, bo podpisał traktat lizboński. No przepraszam, no, człowiek, którego wspierali przez lata, Roman Giertych, no był na tyle twardy, że natychmiast po przegranych wyborach no, po prostu zdradził no, i swój obóz i przeszedł do mainstreamu właściwie trzeciej RP i dzisiaj jest pierwszym, który wspiera Donalda Tuska. No więc trochę pokory, panowie, no to jest mój apel do narodowców.
To prawda, chociaż ja myślę, że ten elektorat smoleński oczywiście Kaczyńskiego nigdy nie opuści, więc w tym sensie takie radykalizowanie się, żeby nie utracić prawej flanki, wydaje mi się trochę przesadne. To znaczy Kaczyński już sobie zbudował tak dużą i silną markę po tej stronie, że może sobie pozwolić w tym momencie na pewne poluzowanie.
To jest no, chyba tak w polityce, że ktoś wierzy, że już ma coś na stałe, to wtedy to traci. Ale rzeczywiście jest to... Dobrze, omijamy jakoś Donalda Tuska, no, bo zgadzamy się, że poza dyskusją przegrał.
Nie no.
Z drugiej strony wciąż jest politykiem, który ma szansę nawet na trzecią kadencję, więc to jest...
Jest większy przegrany oczywiście po tej stronie, czyli Grzegorz Schetyna, z którym Tusk się brutalnie pod koniec roku rozprawił.
No, ale to są wojny w rodzinie trochę. To ja nie uważam, żeby one miały specjalne znaczenie.
No wojny w rodzinie, ale chyba dość definitywnie nie znaczenia. To dla Polski to nie miało żadnego znaczenia, bo nie ma żadnej wyraźnej różnicy między tymi politykami.
Tak.
Natomiast no,
Ja tylko tym, którzy no, niektórzy mi przypominają, że użalającym się, że ci, którzy użalają się dzisiaj nad losem Grzegorza Schetyny, powinni pamiętać, że to był człowiek bardzo brutalny, na przykład gdy wypędzano wszelkich konserwatystów z mediów publicznych. No to jego ludzie właściwie, można powiedzieć, za jego decyzją to czynili.
był też brutalny w rozgrywkach wewnątrz Platformy i długi czas robił to w imieniu i na konto, aczkolwiek kryjącego się za jego plecami Donalda Tuska.
No.
No ale odnotujmy, że jednak Tak spektakularne wyeliminowanie czołowego polityka z tezą, że przywództwo jest jednoosobowe, Tusk pierwszy to powiedział. Znaczy, nikt do tej pory tego nie ujmował teoretycznie. Kaczyński rządzi partią żelazną ręką, ale nigdy nie powiedział, że jest wodzem. Tusk powiedział, że jest wodzem, prawda? Natomiast zarazem rzeczywiście, no i tu chyba dotykasz poważniejszego problemu, no sam Tusk, będąc tym wodzem, jednocześnie trochę buduje na gruzowisku. To znaczy, to jest jednak już projekt mocno zużyty, no groteska, jaką była tak zwana rekonstrukcja rządu, przez wiele miesięcy przygotowywana, no jest jednak świadectwem pewnego wypalenia.
Albo polecenie, żeby minister zdrowia wymyślił coś w sprawie kolejek. No prawie szósty rok rządów Platformy, kolejek do lekarza. No jakiś wielki dramat, o którym mówimy bez przerwy też w naszych mediach i nic, tak? I teraz zrób coś, ministrze.
Tak, no to
No to jest żenujące, no to tak wschodnie, że...
jest zresztą ten moment, w którym się powinniśmy już zasępić poważnie, no bo powiedzmy sobie szczerze, porażka na przykład ministra sportu i zastąpienie go przez innego ministra sportu nie ma dla mnie większego znaczenia.
Tak.
Natomiast to, co się dzieje ze służbą zdrowia w ostatnim roku i w poprzednich latach, no jest jednak katastrofą narodową. No jest sytuacją, w której jakiejś grupie ludzi odmawia się de facto pomocy medycznej, czasem w przypadku zagrożenia śmiercią. Pojawił się już pomysł i ja bym bardzo ludzi namawiał do tego, żeby poszli tą drogą, żeby na przykład skarżyć do prokuratury instytucje zdrowotne, które no, nie leczą na czas na przykład ludzi chorych na nowotwory. A to jest zjawisko coraz powszechniejsze.
To jest prowadzi do śmierci. Podsumowując, Tusk to po stronie...
No Tusk to jest oczywiście człowiek, który po stronie raczej przegrywających, nie przegranych definitywnie, ma ogromną zdolność odradzania się jak Feniks z popiołu, więc w tym sensie ja bym go nie grzebał, ale ja wrócę do początku mojej wypowiedzi. No to, że Miller zaczyna go w świadomości ludzi zastępować, też jest świadectwem jego słabości, bo przecież no, wydawało się, że to jest i starszy, i jednak bardziej skompromitowany polityk.
Ale to i pokazuje, jak bardzo Tusk się przesunął w kierunku obozu postkomunistycznego, prawda? Że to nagle zaczęło być jedno, tak.
Zgoda. To jest jeden w szerokim sensie obóz, to jest trafna uwaga.
Oni się rozumieją, oni tam mogą się o 13 grudnia pokłócić, ale już o 89 to się nigdy nie pokłócą.
Trafna uwaga.
Dobrze, ostatni, myślę, że temat do poruszenia poza polityką. Trochę robimy pauzę, przerwę reklamową. Ojciec Święty, papież Franciszek, tutaj trudno wskazywać przegrany, wygrany, no ale to w marcu wybrany, to jego pierwszy rok, ogromne poruszenie na świecie. I bardzo ciekawa sytuacja w Polsce, bo takie nadzieje obozu lewicowo-liberalnego, że to będzie ich papież, którego przeciwstawią Kościołowi katolickiemu, biskupom wiernym, no, nowoczesny papież kontra, prawda, zacofany polskich gmin, w stylu absolutnie znaczy propagandy PRL-owskiej, prawda, która mówiła, ten kler dołowy jest zły, prawda, bo uprawia politykę.
I sam finał <laughs> teraz. No tak, ale właśnie z zabawnym finałem, dopowiedzmy, oto właśnie teraz, tuż przed Nowym Rokiem, Watykan podejmuje decyzję w sprawie księdza Lemańskiego i Gazeta Wyborcza nagle oznajmia, że Kościół Franciszka nie istnieje. No a przecież istniał przez wiele miesięcy. Oczywiście, że i teraz powiedzmy brutalnie, no, czy może dobitnie, Kościół Franciszka istnieje, tylko to jest Kościół powszechny istniejący przez 2000 lat.
Rozczarowana, tak.
Znaczy fikcja w postaci wizji, że buduje się nowy kościół podobny do Gazety Wyborczej, do jej poglądów, no jest po prostu zdemaskowana. To znaczy tu widać wyraźnie, że budowano na piaskach.
Ojciec Święty stanął po stronie księdza biskupa, z którego w Polsce próbowano zrobić czarnego luda, zaatakować, opluć, zniszczyć. Właśnie za decyzję księdza Lemańskiego Watykan to podtrzymał, prawda?
Watykan to podtrzymał. Co więcej, no, jak się obserwuje naukę Franciszka, to oczywiście ona jest inna w formie, ale nie jest absolutnie inna w treści. No ja się jeszcze muszę przyznać do osobistej wielkiej sympatii do nowego papieża. Wiem, że są spory w środowiskach konserwatywnych.
No, przecież Wojciech Cejrowski powiedział, że go wręcz obraża ta skromność Ojca Świętego, bo odrzuca majestat.
No tak, ale Wojciech Cejrowski jednak powinien być troszkę też pokorniejszy i wydaje mi się, że waży słowa, bo naprawdę no, znajmy miarę i trochę też czekajmy, co przyniesie nam przyszłość.
Tak, tak.
Znaczy, ta pokora jest także pokorą z rzeczywistości.
Tak, tak.
Ja myślę, że Franciszek ma wszelkie dane, żeby być wielkim papieżem, choć oczywiście no, pojawiało się pytanie także o to, czy w pewnych sprawach nie przerysowuje, nie idzie zbyt daleko.
Tutaj zwłaszcza ja myślę, że potrzebna jest pewna świadomość i chyba ona gdzieś tam narasta wokół Ojca Świętego, no, że jednak z mediami trzeba ostrożnie. No, nie można udzielać wywiadu, który nie jest autoryzowany, w którym padają pewne sformułowania, z których potem się wycofujemy, prawda? Który nie jest wywiadem tak naprawdę na końcu. No, to są rzeczy, które nie powinny się zdarzać i mam nadzieję, że tu wnioski będą wyciągnięte, ale zgoda, że Ojca Świętego no, nie wypada nam krytykować w kwestii nauczania.
Nie wypada, ja także nie chcę go krytykować właśnie.
Nie, ja tak, to samo. No cóż, rok gorący także dla nas, bo powiedzmy, że te wszystkie media, w których mamy okazję pracować, czy współpracować, czy które współtworzymy, czy z którymi współpracujemy, jak Stefczyk Info, jak w Polityce.pl, jak w Gospodarce.pl, w nas.pl, w Sumie.pl, także Tygodnik w sieci, w sieci Historii Miesięcznik, Gazeta Bankowa, że to w tym roku no, rozwijało się, przechodziło kolejne zmiany, unowocześnienia, rozwój. Bardzo Państwu, widzom, czytelnikom dziękuję, że byliście z nami i mam nadzieję, że ten przyszły rok i wszystkie wydarzenia będziecie śledzili również za pośrednictwem naszych mediów.
Dopowiedzmy jedno, no my trochę tworzymy historię jako dziennikarze, to znaczy jest fakt, że właśnie istnieje taka cała grupa mediów działających na różnych obszarach, prawda? Mediów papierowych i mediów internetowych, no to jest wielki eksperyment. My w gruncie rzeczy przecieramy szlaki nowym trendom.
Tak.
No, ciekawe, co z tego wyniknie, ale na początek to wygląda bardzo obiecująco i bardzo interesująco.
Także bądźcie Państwo z nami. Dziękujemy za ten rok. Życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku. Życzymy szczęścia w życiu osobistym, zadowolenia z pracy i tego, żebyśmy razem w tej najszerszej narodowej wspólnocie mieli poczucie, że sprawy w Polsce idą w lepszym kierunku, w dobrym kierunku. Bardzo dziękuję. Piotr Zaremba był moim gościem, ja Michał Karnowski też dziękuję.
Dziękuję.
Do zobaczenia.